Przez ostatnie ponad 900 dni trenowałem regularnie na siłowni. Poświęcałem łącznie miesiące, ucząc się o szczegółach budowania mięśni. Spędziłem godziny w aplikacji do liczenia kalorii. Poświęciłem temu większość swojego wolnego czasu, żeby być przeciętnie wyglądającym na kamerze. W tym filmie zdradzę Ci, co najważniejszego wyciągnąłem przez te 4 lata regularnego treningu na siłowni. I nie jestem jakimś guru czy jakimś poważnie doedukowanym profesorem z 4 doktoratami. Ja jestem po prostu zwykłym ziomeczkiem, który trenuje ciężko i się tym interesuje. Nie chcę też, żeby to był typowy film, który możesz znaleźć gdzieś w internecie. Nie zacznę Ci tu mówić, że o, pierwszy punkt, kreatyna jest zajebista, o, drugi punkt, białko jest zajebiste. Nie. Ja Ci chcę przekazać takie informacje, których nie do końca słyszysz na co dzień i które są często, można powiedzieć, pomijane. I wszystko w postaci 4 punktów, które oszczędzą Ci lata prób i błędów. Pierwszy podpunkt jest podstawą, bez której nie masz co iść dalej, mam wrażenie, że w całym życiu. Mamy takie osoby, które są tak zwanymi hard gainerami, czyli jedzą, jedzą i po prostu nie mogą przytyć. Pytasz się taką osobę, ok, ile jesz? I ta osoba ci mówi, nie wiem, jem co mi mama zrobi. I tu jest właśnie ten problem, który tak naprawdę ogranicza twoją sylwetkę i jak ogarniesz go, to odznaczysz się od tych 99% miernot, które ćwiczą na siłowni. Generalnie, jeżeli jeszcze nie gotujesz sam dla siebie, to wiedz, że nigdy nie dotrzesz do twojego ostatecznego celu, jeżeli dalej jesz, co ci mama zrobi. Jeżeli mieszkasz dalej z rodzicami i w 100% polegasz na tym, co ci zrobią, no to wiedz, że to jest problem, dlaczego albo nie możesz przybrać na wadze, albo nie możesz stracić tej wagi. Dobrze wiemy, że nasi rodzice no mają ostro w dupie to, ile co ma białka, ile co ma tłuszczu. Oni robią coś, co smakuje po prostu dobrze. Umiejętność gotowania samemu dla siebie jest podstawą podstaw i pozwoli ci się rozwinąć i usamodzielnić, co się przełoży też na inne dziedziny twojego życia. No ogólnie mam wrażenie, że umiejętność gotowania nie tylko ci jest potrzebna, jeżeli chodzi o twoje cele sylwetkowe, tylko ogólnie o całą samodzielność i progres w twoim życiu jako cała osoba. Ale bardzo ci to pomoże w twoich celach sylwetkowych, bo ty będziesz w końcu miał kontrolę nad tym, co jesz. Nie możesz przewidzieć, ile twoja mama na przykład nalała oliwy, żeby usmażyć daną rzecz. No a ty, jak będziesz sam gotował, to jesteś w stanie sobie wszystko dokładnie mierzyć, liczyć, patrzeć i wiesz, co ty jesz. Tu możesz znaleźć ten problem. Na przykład przez cały ten czas jadłeś mało, bo te porcje były mniejsze, albo ta objętość była strasznie duża i ta kaloryczność i gęstość tych kalorii była mniejsza i po prostu nie mogłeś przybrać na wadze. Albo nie mogłeś stracić tej wagi, bo się okazuje, że myślałeś, że jesz tyle kalorii, a okazuje się, że jesz nagle 2 razy czy 3 razy więcej. I okej, masz wszystko pod kontrolą, masz świadomość, co ty jesz. Jesteś w stanie sobie to regulować, możesz dołożyć tego jedzenia, możesz zmienić to jedzenie, możesz zwiększyć objętość, możesz zwiększyć gęstość. Wszystko to, co cię doprowadzi do twoich celów sylwetkowych. Nawet jak jesteś zapracowaną osobą, która cały czas ma coś do roboty, to gotowanie nie jest trudne, to jest kurwa łatwe. No powiedz mi, co jest trudnego, żeby wziąć, kupić kurczaka, pokroić go w kostkę, posolić, dodać przyprawę do kurczaka, pach na patelnię, no i masz gotowe 40 gramów białka, powiedzmy.
I do tego, nie wiem, jak chcesz być już stereotypowy, no to wrzucasz sobie w tym samym momencie do zagotowanej wody ryż. Gotuje się ryż z 15 minut maksymalnie i w tym czasie smażysz kurczaka, wszystko wkładasz do tej jednej miski i masz gotowy posiłek. Możesz go jakkolwiek modyfikować, możesz dołożyć jakiś sos, możesz dołożyć jakieś smażone warzywa, cokolwiek chcesz. To jest naprawdę tylko wymówka dla ciebie, że to jest trudne, że ty nie wiesz, jak to robić, że to jest czasochłonne, bo trzeba potem zmywać i tak dalej. Jeżeli dobrze do tego podejdziesz, jeżeli serio chcesz osiągnąć to, co chcesz osiągnąć, jeżeli serio chcesz za rok stanąć na plaży i wyglądać jak grecki bóg, chcesz, żeby każdy się na ciebie patrzył i cię podziwiał na tej plaży, to musisz sobie uświadomić, że gotowanie, że umiejętność przygotowania swoich posiłków jest kluczowa, żeby tam dotrzeć, bo nie możesz polegać na twoich rodzicach. I popatrz też na to w taki sposób, że no, gotując samemu sobie odciążysz dwie strony i już nie będziesz musiał zmuszać twoich rodziców, oczywiście niedosłownie, żeby ci robili to jedzenie, i będziesz mógł zabrać im ten obowiązek, ich odciążyć i trochę się jakoś usamodzielnić. A sposobów, w jakie możesz przygotować dany posiłek, jest nasrane w internecie. Znajdziesz to na każdym profilu na Instagramie, mam wrażenie, w tym momencie jakiś fit posiłek, fit ryż z kurczakiem, fit jakiś ryż z makaronem, sratatata. Jeżeli serio chcesz, to znajdziesz jakiś fajny przepis i go zrobisz. I to naprawdę nie jest trudne, więc proszę cię, usamodzielnij się i zacznij gotować dla samego siebie. Ale odpowiednie trzymanie michy to dopiero jedna strona medalu. Możesz mieć odpowiednią, idealną, mega wyprofilowaną dietę, ale jak nie umiesz trenować siłowo, to dupa z twoich przyrostów. Dlatego chcę teraz przejść do najbardziej pomijanej umiejętności w budowaniu estetycznej sylwetki. Przez to, że świat fitness, świat siłowni stał się o wiele bardziej popularny przez ostatnie lata, to tych informacji w internecie, co jest odpowiednie, co jest optymalne, jest naprawdę bardzo dużo. To jest optymalne, że nagle to trzeba robić, że nagle jednak to jest spoko. Miałbym cały czas nadmiernie dużo informacji w głowie, co by powodowało, że już nie wiedziałbym, za co się zabrać. Masz co chwilę nowe trendy. Tutaj masz, że FBW 3 razy w tygodniu jest kluczem do tego, żebyś był najszerszy na świecie. Tutaj nagle masz informację, że split 6 razy w tygodniu push-pull legs jest kluczem do tego, żebyś miał duże barki. I potem masz na przykład low volume Mike'a Mentzera, że bez tego nic nie zrobisz i że to jest nowy standard w świecie fitness i na siłowni i że musisz to robić. A potem się okazuje, że masz jeszcze mój plan, który możesz odebrać za darmo w pierwszym linku w opisie. Jest to plan czterodniowy upper lower, który też przyniesie ci niesamowite gainsy i obudzisz się jutro z 40 cm w bicepsie. I jeżeli jesteś dosyć początkującym albo dosyć naiwnym człowiekiem, to pewnie co chwilę możesz zmieniać swoje treningi, swoje ćwiczenia, testujesz coś, sprawdzasz, bo ktoś to powiedział, bo to jest optymalne, bo to jest optymalne. I powiem ci, że ja jestem tego ofiarą. Ja też często jak słyszę, że ten naukowiec powiedział, że coś jest optymalne, to to testuję. Jak widziałem Jeffa Nipparda, który pokazywał nowe, popularne ćwiczenie, które rozrośnie ci biceps, to je od razu dodaję do swojego planu. Ale takie zmiany mogą powodować to, że ty w końcu skończysz z planem, który jest nieprzyjemny. Okej, może będzie mega poparty naukowo, mega optymalny, ale na przykład nie będzie ci się przyjemnie z nim trenować. I tu jest problem, który dotyka bardzo dużo osób. Jeżeli twój plan jest tak stworzony, żeby zmaksymalizować rozrost mięśni, ale minimalizuje przyjemność z treningu, to ty nigdy w życiu nie osiągniesz tego celu, który chcesz. Generalnie najważniejsza w tym wszystkim jest regularność. Jeżeli ty będziesz trenował regularnie jakimkolwiek planem, to w pewnym momencie zobaczysz rezultaty. Nieważne, czy jest to mega optymalny plan. Nieważne, czy będziesz trenował moim planem, który możesz odebrać w pierwszym linku w opisie, czy będziesz trenował planem Mike'a Mentzera, to jeżeli będziesz regularnie go wykonywał przez długi okres czasu, to zawsze zobaczysz rezultaty. Możesz sobie pomyśleć, że masz takiego dziadka, wiesz, taki typowy dziadu, który przychodzi na siłownię, nie ma kompletnie planu. Technikę wyrzucił dawno do śmieci, jego wiedza na temat siłowni ogranicza się do tych gazetek z umięśnionymi typami, które były 20 lat temu popularne i on se przychodzi i macha, robi tak naprawdę co chce. No i możesz pomyśleć, że trening takiego dziadka nie jest optymalny, no bo nie dba o fazę ekscentryczną, nie ma tutaj tego i tego ćwiczenia, nie trenuje w odpowiednio dużej objętości, ale jemu się to podoba i on będzie przychodził na ten trening co chwilę, będzie regularny, będzie co tydzień odznaczał kolejny trening. W ogólnym rozrachunku, jeżeli on będzie bardziej regularny od ciebie, to nawet jak ten plan znalazł gdzieś właśnie w gazetce, to zobaczy większe rezultaty niż ty, który okej, zrobi 3 treningi mega optymalne, ale na czwarty nie przyjdzie, no bo nie chce mu się, no bo nie podoba mu się, no bo ten ruch mu nie gra, tu mu coś nie gra i tak dalej. Musisz wiedzieć, że regularność przeważa nawet najbardziej zoptymalizowany naukowy plan, który znajdziesz w internecie. I okej, rozumiesz, że możesz mieć jakikolwiek plan, ale ważne, żebyś się go trzymał, a będzie ci łatwiej go wykonywać, jeżeli serio skupisz się na sobie. Bo to jest problem, który ja miałem przez początek mojej przygody na siłowni, że byłem strasznie samoświadom i taki skrępowany i niekomfortowy na tej siłowni. Większość osób, które myśli o chodzeniu na siłownię, tak nie jest do końca zachęcona, przez to, że zazwyczaj mamy strasznie dużo takich dosranych, dowalonych gości, którzy chodzą na tej siłowni i taka osoba, która chce zacząć, ma wrażenie, że to jest miejsce dla nich i że oni będą cię oceniać, bo ty przyjdziesz, jesteś chudy, gruby, nie masz mięśni i ta umięśniona osoba pomyśli, że nie nadajesz się, bo to jest miejsce dla umięśnionych osób, ale jest kompletnie inaczej. Siłownia to jest miejsce właśnie dla takich chudych, grubych, nieumięśnionych gości. Ta osoba, ta umięśniona osoba, ten umięśniony gościu, który może cię przytłaczać, może powodować, że na przykład kwestionujesz to, czy ty chcesz tam chodzić, kiedyś była na tym samym poziomie co ty. Ona po prostu regularnie chodziła na tę siłownię i stała się naturalnie bardzo duża. I chodzi mi o to, że za każdym razem, jak jesteś na siłowni, szczególnie na początku, to możesz być taki właśnie samoświadomy. Często albo możesz myśleć, że ty jesteś mega zajebisty, bo ty wyglądasz w taki sposób, masz taką koszuleczkę i tak dalej, mięśnie ci wystają i jesteś po prostu gościem, albo możesz myśleć, że jesteś nikim, że tak nie pasujesz tu w sumie, że ty masz wrażenie, jakbyś oszukiwał samego siebie, że ty jesteś kimś, kto ćwiczy na siłowni. Ale najważniejsza rzecz, którą zauważyłem w przez te 4 lata, nie tylko na siłowni, ale w całym życiu, to jest to, że ty nikogo nie obchodzisz. Dosłownie na siłowni. Każdy jest zajęty swoim treningiem, swoimi problemami. Każdy w głowie ma swój monolog, który cały czas prowadzi. On się zastanawia, co potem zje, co musi zrobić w domu. O nie, przyszła mu ta sprawa i ta sprawa. On musi cały czas to przetwarzać i okej. Możesz mieć takie wrażenie, że ktoś się na ciebie patrzy, że ta osoba się na ciebie patrzy i ta osoba się na ciebie patrzy, ale jeżeli im będziesz dłużej chodził na tą siłownię, to w pewnym momencie zrozumiesz, że ty po prostu pomiędzy seriami, no tak sobie siądziesz na jakiejś ławeczce albo staniesz i tak po prostu będziesz się rozglądał, ale to rozglądanie to będzie taki default twój tryb, bo ty tak naprawdę myślisz nad tym, co będziesz zaraz robił albo co musisz zrobić później i to rozglądanie się to jest po prostu taki standardowy stan, który przyjmuje twoje ciało, jeżeli ty się zastanawiasz. Każdy jest skupiony na samym sobie. Każdy skupia się na własnym treningu, każdy się skupia na własnych myślach i nikt nie będzie zwracał na ciebie uwagę. To, że ty założysz za duży ciężar i nie zrobisz nawet jednego powtórzenia, to, że ty się potkniesz, stracisz balans, jakąś będziesz miał wpadkę, kompletnie nic nie znaczy, bo praktycznie nikt nie zwróci na to uwagi. Okej, może jedna osoba zwróci na to uwagę, ale przez to, że nasz mózg jest aktualnie tak skonstruowany, że ty nie możesz utrzymać skupienia na jednej rzeczy przez dłużej niż 5 sekund, no to taka osoba popatrzy na ciebie, okej, coś tam sobie może pomyśli, może się pouśmiechnie, ale już jest kolejna rzecz, na którą musi zwrócić uwagę i zapomni kompletnie o tobie, a jutro już nawet nie będzie wiedziała, kim ty jesteś i czy ty w ogóle kiedykolwiek byłeś na tej siłowni. I zauważyłem, że to idealnie łączy się z następną umiejętnością, którą zauważyłem, że jest kluczowa, jeżeli chcesz mieć długotrwałe przyrosty masy mięśniowej. Przez większość mojego czasu, przez początek mojej przygody na siłowni, zazwyczaj goniłem za ciężarem. No i da się ukryć, że fajnie jest się pochwalić, że podnosisz duże liczby, że zakładasz te duże liczby na siłowni i każdy według ciebie się będzie na ciebie patrzył i będzie cię podziwiał, ale tu się okazuje, że jest kompletnie inaczej i ta następna umiejętność jest cały czas dla mnie trudna i cały czas się jej uczę. Możesz sobie myśleć, że ciężar to jest wyznacznik twojego sukcesu. To jest tak samo, jakbyś miał dużo pieniędzy na koncie i myślał, że jesteś ultra sukcesywny. No, nie zawsze dużo pieniędzy na koncie powoduje, że jesteś zadowolony ze swojego sukcesu. Zazwyczaj jest inaczej, bo na przykład często jakieś osoby, które mają miliony na koncie, mają tak naprawdę depresję. I to może być dziwna analogia, ale łączy się ona właśnie z treningiem siłowym. Możesz myśleć, że ciężar to jest warunek tego, żebyś ty był duży, szeroki, umięśniony i taki, jaki chcesz być. I okazuje się, że ciężar to jest tylko jeden z wielu czynników budowania estetycznej sylwetki. I okej, możesz kompletnie nie zwracać na nic innego uwagę i tylko iść ciężarem do góry i myśleć, że jak zakładasz kolejny talerz na sztangę, to każdy się na ciebie będzie patrzył, każdy będzie ci kibicował. Ty widziałeś te TikToki, gdzie goście podnoszą nie wiadomo jakie kilogramy i pokazują, jak inne osoby się na nie patrzą i ty chcesz być taki sam. Ale w tym przypadku Tak samo jak wcześniej, nikogo nie obchodzi twój ciężar. Tak naprawdę to jest twoja wewnętrzna, mentalna walka. Tylko ty walczysz ze sobą i myślisz, że ciężar ma jakieś znaczenie. Myślisz, że ciężar sprawi, że ty komuś zaimponujesz. I właśnie ciężar to jest to, co ty chcesz mieć jak najlepsze. I ja rozumiem, cały czas mam coś takiego, że ja też lubię podnosić ciężko, bo no trenuję już kolejny rok i warto, żeby te ciężary były coraz większe i coraz większe. I dochodzę do pewnego momentu, gdzie ten ciężar jest tak duży, że moja technika zaczyna się trochę psuć. I wtedy najlepszym rozwiązaniem jest odpuścić. Ale ja nadal nie potrafię. Ja cały czas lubię jednak podnosić ten duży ciężar. Nawet jak moja technika jest trochę gorsza, to i tak, okej, źle coś zrobię, ale podniosę ten ciężar i będę się czuł jak gość. Rozumiem, że ty możesz mieć tak samo, ciężko jest to wyeliminować. To mega boli moje ego, jak ja muszę zejść z tym ciężarem i poprawić moją technikę, ale niestety jest to potrzebne. Nie zawsze wielki ciężar oznacza duże przyrosty. Ty możesz podnosić bardzo małe ciężary, ale z odpowiednią techniką i intensywnością i będziesz miał większe przyrosty niż ziomek, który macha tym ciężarem, który zarzuca go tylko, żeby go podnieść. To jest trudne, ale zauważyłem, że to mi pomaga lepiej poczuć pracujący mięsień i jestem w stanie zmniejszyć moje ryzyko kontuzji. Mogę Ci powiedzieć masę przykładów, kiedy ja gdzieś na leg pressie czy podczas przysiadu doładowałem tego ciężaru i w pewnym momencie ta technika podupadła, ale ja i tak wyciągałem nawet z pleców ten ciężar, żeby tylko zrobić to powtórzenie. W 99% przypadków potem czułem coś w dolnym odcinku lędźwiowym i czułem, jakbym wyciągnął to tak naprawdę kręgosłupem. A nie chcemy tego, no bo oczywiście kontuzja może cię wyłączyć z treningu nawet na parę miesięcy. Więc jeżeli masz taki problem, że myślisz, że ciężar to jest wszystko i że możesz komuś tym zaimponować, to musisz odstawić ego na półkę, zmniejszyć ciężar i faktycznie poczuć pracujący mięsień, bo to ci się odpłaci jak nic innego. Mam nadzieję, że moje porady jakoś ci się przydadzą w twojej przygodzie z trenowaniem na siłowni. Pamiętaj o tym, że możesz odebrać mój plan treningowy, którym trenowałem 6 miesięcy masy, klikając w pierwszy link w opisie i dołączając do mojej darmowej społeczności. No i możesz też zobaczyć, co się dzieje na moim Instagramie i przy okazji go zafollowować i polajkować każde zdjęcie, bo potrzebuję tych liczb, żeby były większe, bo jestem bardzo ograniczony umysłowo. I jeżeli chcesz więcej informacji na temat budowania estetycznej sylwetki, to YouTube poleca Ci ten materiał, który wydaje mi się, że jest bardzo jakościowy i no YouTube się na tym zna. Na razie, siemanko, cześć, cześć.